Chicks in Poland are so hot. I love Poland, kurwa mać! I love Poland, kurwa mać! I love Poland, kurwa mać!
Hej, siemanko, witam was serdecznie z tej strony Tayeen. A to jest prezentacja serwera ExtremeMT2. Chcę was wprowadzić w serwer, żebyście wiedzieli, jak na nim jest i żebyście mogli dołączyć do mojej armii. Dobra. Ogólnie do mojej gildii, tak. To się nazywa armia. Okej, tam nie będę leciał, jak wiecie, w tych są podstawowe rzeczy, tam nic nie ma takiego. Latarka bronią, no normalnie FMS, RIP i takie tam początkujące rzeczy. Handlarka żywnościami, potki, sakwa szczęścia, pełniki męstwa, but wiatru, pierścień teleportacji i tak dalej. Handlarka z bronią. Dobra, handel bronią. Co ja zrobiłem? Nie wykupiłem. Dobra, nie. Już tak. Mamy od pierwszego levela zbroję do 34, to są te podstawowe. Dalej mamy item shop, w którym mamy kadeki plus 4, magiczny metal, no jak to się nazywa? Fajerwerki, tak, fajerwerki, przepraszam, bo ja tak tego nie wiecie, zapomniałem troszeczkę. Dobra, zmianki i takie tam item shop. Mamy tutaj stalki plus 6, hełmy na 41 level plus 6 i biżuterię z niebiańskich łez plus 6. I mamy też jakieś zmianki, chyba 6, 7, 6, 7 won, to jest chyba bodajże, o ile dobrze mówię. Nie wiem, ale chyba raczej tak. Dobra, co mamy tutaj dalej? No i normalnie bronie z pro itemów, czyli miecz bojowy plus 6, no i miecz żalu plus 6, no i takie wiecie, te normalne rzeczy. Więc nie jest bida, jest bardzo bogato. Tutaj nie wiem, co tutaj w ogóle jest. Tutaj możemy kadeki ulepszać, tu odbugowujemy coś, tu usuwamy przedmioty, tu możemy założyć, usunąć gildię, zobaczyć statystyki. No i normalnie tu możemy sobie kupić fryzury po 10 kk. No i to raczej wszystko. Więc dobra, ja się z wami żegnam i na razie. Piszcie w komentarzach, jeżeli chcecie dołączyć do konkursu, żeby dołączyć do mojej gildii i zdobyć Perfect EQ jakieś tam, nie? Dobra, więc ja się żegnam, na razie, cześć!